Wyobraź sobie, że w chwili największej ciszy w swoim życiu, gdy świat wokół ciebie zdaje się zatrzymać, słyszysz głos Jezusa, który mówi do ciebie o największej tajemnicy istnienia, o chwili twojej śmierci. Co byś poczuł? Strach, nadzieję, a może niewysłowioną ulgę? Dziś przybliżymy słowa, które Jezus przekazał Marii Valtorcie na temat tej ostatecznej chwili, a to, co usłyszysz, może odmienić twoje spojrzenie na życie i wieczność. Ale pamiętaj, najważniejsza prawda zostanie ujawniona na końcu tego materiału. Witam was, drodzy bracia i siostry. Pokój naszego Pana Jezusa Chrystusa niech będzie z wami. Niech błogosławieństwo i światło Boże spłynie na wasze rodziny, przynosząc pokój, zdrowie i radość. Z tej strony Chodzenie z Bogiem. Miejsce, w którym zgłębiamy Słowo Boże i tajemnice objawień, które prowadzą nas bliżej Chrystusa. Proszę, jeśli jeszcze tego nie zrobiliście, zasubskrybujcie nasz kanał. Zostawcie łapkę w górę i podzielcie się tym filmem z bliskimi. Dziś odkryjemy prawdę, która może zmienić nasze podejście do życia i śmierci. Zanim jednak przejdziemy dalej, pomódlmy się wspólnie. Zamknijcie oczy, unieście dłonie i otwórzcie serca. Panie Jezu, dziękujemy Ci za dar życia i za to, że w swojej nieskończonej miłości pragniesz przygotować nas na spotkanie z Tobą. Prosimy Cię, napełnij nas odwagą i wiarą. Otwórz nasze umysły i serca na Twoje słowo, abyśmy mogli je zrozumieć i przyjąć w pełni. Błogosław naszą podróż duchową i prowadź nas swoją łaską. Amen. Maria Valtorta, mistyczka obdarzona niezwykłymi wizjami i słowami od Jezusa, w swoich zapiskach przekazała niesamowite przesłanie o chwili śmierci. Jezus mówi do niej: śmierć nie jest końcem, ale przejściem. To chwila, w której dusza zostaje oderwana od ciała, by stanąć przede mną, miłością i prawdą. Czy zdajemy sobie sprawę z tego, jak głęboka jest ta prawda? Każda nasza myśl, każde słowo i każdy czyn prowadzą nas do tej ostatecznej chwili, do spotkania z Bogiem twarzą w twarz. Zatrzymajmy się na chwilę i zastanówmy, czy nasze życie jest przygotowaniem na to spotkanie? Jezus wyjaśnia Marii Valtorcie, że moment śmierci jest czasem prawdy, w którym każda dusza staje przed lustrem własnego życia. To chwila, która przynosi nieskończoną miłość dla tych, którzy wiernie kroczą Jego drogą, ale również przerażenie dla tych, którzy odwrócili się od Bożych przykazań. Jakie uczucia budzi w nas świadomość, że wszystko, co robimy, ma wieczne konsekwencje? Jezus mówi dalej: nie bójcie się śmierci, bo ja jestem drogą, prawdą i życiem. Kto wierzy we mnie, choćby i umarł, żyć będzie.
Czy te słowa napełniają cię nadzieją? Podziel się swoimi przemyśleniami w komentarzach. To ważne, byśmy wspólnie dzielili się naszymi doświadczeniami wiary. Jezus, mówiąc do Marii Valtorty o chwili śmierci, ukazuje nie tylko jej głębokie znaczenie, ale także przygotowanie, jakie każdy z nas powinien podjąć. Śmierć, choć często postrzegana jako koniec, jest bramą do nowego życia. To moment, w którym nasza dusza staje przed światłem Bożej prawdy. Światłem, które oświetla każdą myśl, każde słowo i każdy czyn. Jezus powiedział: ci, którzy żyli w mojej łasce, nie odczują bólu śmierci, ale zanurzą się w pokoju, jakiego świat nie zna. To ja przyjdę po nich, by ich przyjąć. Wyobraźmy sobie tę chwilę. Zanurzenie w Bożej miłości, spotkanie z Chrystusem, który wyciąga rękę, aby nas powitać. Czy nasze serca są na to gotowe? Jezus przypomina Marii Valtorcie, że ci, którzy żyją w Jego prawdzie, nie powinni bać się śmierci. Jednak ostrzega też, że dla tych, którzy lekceważą Jego nauki, ten moment może być pełen trwogi i żalu. Zastanówmy się przez chwilę nad naszym codziennym życiem. Czy każda decyzja, którą podejmujemy, przybliża nas do Boga, czy oddala od Jego łaski? Jezus mówi: nie pozwólcie, by ziemskie przyjemności i grzechy zaślepiły was na rzeczywistość wieczności. Każdy dzień, każde tchnienie jest darem, który przygotowuje was na spotkanie ze mną. Jak te słowa rezonują z tobą? Czy czujesz, że w twoim życiu jest miejsce na poprawę, na nawrócenie? Maria Valtorta opisuje, jak Jezus podkreśla uwagę sakramentów jako drogi przygotowania do tej ostatecznej chwili. Sakrament spowiedzi, Eucharystia i codzienna modlitwa są jak most, który prowadzi nas przez nieznane w stronę wiecznego pokoju. Jezus przypomina: nie zaniedbujcie swojej duszy. Dbajcie o nią, jak dbacie o swoje ciało, bo to ona jest waszą prawdziwą istotą. Wasze ciała przeminą, ale dusza pozostanie na wieczność. To mocne przesłanie skłania nas do refleksji nad naszymi priorytetami. Jak często poświęcamy czas na rozwój duchowy, na rozmowę z Bogiem? Jezus mówi Marii Valtorcie, że nawet najkrótsza modlitwa wypowiedziana z głębi serca ma nieskończoną wartość. Czy znajdujemy czas, by zbliżyć się do Niego w codziennym chaosie życia? Chciałbym, abyście teraz zatrzymali się na chwilę i pomyśleli, gdyby dziś był ostatni dzień waszego życia, czy jesteście gotowi stanąć przed Chrystusem? Podzielcie się swoimi myślami w tysiąc komentarzach. Pamiętajcie, że Jezus jest zawsze z nami, gotowy, by nas prowadzić, pocieszać i napełniać swoją miłością. Jeśli dotarłeś do tego momentu, napisz w komentarzu: Jezus jest moim pokojem. A jeśli chcesz, byśmy dalej zgłębiali tę niezwykłą tajemnicę, daj mi znać, abym mógł kontynuować.
Jezus, kontynuując swoje objawienia dla Marii Valtorty, opisuje szczegółowo to, co dzieje się w momencie przejścia duszy na drugą stronę. Powiedział, chwila śmierci jest jak przebudzenie ze snu. Dusza, opuszczając ciało, widzi prawdę w całej jej pełni. To, co było ukryte przed oczyma człowieka w ziemskim życiu, staje się jasne i przejrzyste. Każda dobra myśl, każde miłosierdzie, każdy grzech, wszystko zostaje ujawnione w świetle mojej miłości. Wyobraźmy sobie to światło. Nie jest ono oskarżeniem ani potępieniem, ale ostatecznym zrozumieniem. Jezus mówi Marii, że w tym momencie dusza odczuwa głęboki pokój, jeśli żyła zgodnie z Jego naukami, ale ci, którzy odrzucili Jego miłość, mogą odczuwać palącą tęsknotę i żal. Nie przychodzę, aby osądzać, ale aby dawać wam życie. Wasze czyny są tym, co was prowadzi ku światłości lub oddala od niej, tłumaczy Jezus. Jak wygląda to spotkanie z Chrystusem? Maria Valtorta opisuje, jak Jezus ukazał jej wizję duszy, która po śmierci staje przed nim. W oczach Jezusa dusza widzi całą swoją przeszłość, dobro i zło, a przede wszystkim ogrom Jego miłosierdzia. To ja jestem alfą i omegą, początkiem i końcem, mówi Jezus, przypominając, że On jest sensem i celem każdej ludzkiej egzystencji. Zatrzymajmy się na chwilę i zastanówmy się nad tym przesłaniem. Jakie dzisiaj podejmujemy decyzje? Czy prowadzą nas one bliżej Boga? Jezus przypomina Marii, że każdy dzień jest szansą na nawrócenie, na zmianę kierunku. Nawet jeśli w twoim życiu jest wiele grzechów, jedno szczere przepraszam otwiera drzwi mojego miłosierdzia. Nie zwlekajcie, bo nie znacie dnia ani godziny, kiedy będziecie musieli stanąć przede mną, ostrzega Jezus. W tym miejscu warto zwrócić uwagę na sakrament pojednania. Maria Valtorta opisuje, jak Jezus podkreślał jego znaczenie jako aktu uwolnienia duszy od ciężaru grzechu. Spowiedź to nie tylko wyznanie win, ale akt pokory i powrotu do mnie, mówi Jezus. A co z tymi, którzy nie mają odwagi lub odkładają nawrócenie na później? Jezus odpowiada, nie pozwólcie, aby strach was powstrzymał. Moje serce jest otwarte na każdego, kto do mnie przychodzi. Jeśli te słowa dotknęły twojego serca, podziel się swoimi przemyśleniami. Czy czujesz, że Jezus wzywa cię do czegoś więcej w twoim życiu? Napisz w komentarzu, Jezu, ufam Tobie, aby wyznać swoje zaufanie do Jego miłosierdzia. Nie przestawajmy na tym etapie. Jezus objawił jeszcze więcej Marii Valtorcie o chwili śmierci i tym, co czeka duszę po niej. Czy chcesz usłyszeć więcej o tej tajemnicy? Chwila śmierci, mówił Jezus do Marii Valtorty, to jak otwarcie drzwi do wieczności.
Dusza, która wchodzi w światło, doświadcza dwóch rzeczy: mojego miłosierdzia i sprawiedliwości. Miłosierdzie jest moją naturą, ale sprawiedliwość to prawda, która nie może być zakryta. Maria Valtorta, notując te słowa, opisywała, jak Jezus z wielką czułością tłumaczył, że każdy człowiek, stając przed nim, zobaczy swoje życie takim, jakim naprawdę było, nie osądzane ludzkimi kategoriami, ale w świetle miłości Boga. Dla tych, którzy trwali w wierze, chwila ta jest jak powrót do domu, wypełniona niewysłowioną radością. Jezus zapewniał, ci, którzy w swoim życiu kochali, przebaczali i czynili dobro, znajdą we mnie swoje spełnienie. Spotkanie ze mną nie będzie dla nich sądem, ale objęciem miłości. Ale co z tymi, którzy odrzucili Jego miłość? Jezus mówił jasno. Oni zobaczą, jak bardzo oddalili się ode mnie i sami poczują ciężar swoich wyborów. To nie ja was potępiam. To wy wybieracie swoje przeznaczenie. Wizje Marii Valtorty są pełne obrazów, które poruszają serca. Jezus ukazał jej duszę, która nie mogąc znieść swojej winy wołała: Panie, daj mi czas, abym mogła wszystko naprawić. Ale czas ziemskiego życia dobiegł końca. Jezus tłumaczył. Dlatego tak ważne jest, abyście byli gotowi każdego dnia. Życie nie jest długą obietnicą, jest chwilą, w której możecie wybierać wieczność. Pomyśl przez chwilę. Czy jesteś gotów na spotkanie z Jezusem, gdyby miało się to stać dzisiaj? W komentarzach podziel się swoimi przemyśleniami, pisząc: Jezu, pomóż mi żyć w Twojej miłości. To nie jest tylko akt wiary. To deklaracja Twojej gotowości, by naśladować Chrystusa w każdej chwili. Jezus nie pozostawia nas jednak bez nadziei. Mówił do Marii Valtorty: Moja miłość jest silniejsza niż wasze grzechy. Przez moją mękę i śmierć na krzyżu otworzyłem wam drogę do zbawienia. Nie bójcie się mnie, ale przyjdźcie do mnie ze skruszonym sercem, a znajdziecie pokój. Kiedy zastanawiamy się nad tajemnicą śmierci, często zadajemy pytanie, co się dzieje z duszą po opuszczeniu ciała? Maria Valtorta opisała, jak Jezus wyjaśnił jej, że istnieją trzy możliwe drogi. Spotkanie z Bogiem w chwale, oczyszczenie duszy w czyśćcu lub odrzucenie światła i oddalenie się od Boga. To, co wybieracie teraz na ziemi, decyduje o waszej wieczności, powiedział Jezus. W tym momencie Jezus skierował apel do wszystkich wierzących. Żyjcie tak, jakby każdy dzień był waszym ostatnim. Kochajcie mnie całym sercem, a wasza śmierć będzie początkiem nowego życia w radości, która nigdy się nie skończy. Maria Valtorta, będąc świadkiem tych objawień, zachęca nas, byśmy zastanowili się nad swoim życiem i postawili sobie pytanie, czy moje serce jest gotowe na spotkanie z Chrystusem? A ty, drogi widzu, co o tym myślisz? Czy czujesz, że Jezus wzywa cię do przemiany? W ostatniej części tego głębokiego przesłania Jezus zwraca uwagę na coś, co Maria Valtorta określiła jako klucz do wieczności.
Jezus powiedział jej: człowiek nie został stworzony, aby umrzeć, lecz aby żyć. Śmierć to tylko przejście. Ci, którzy ufają mojemu słowu, nie znajdą w niej końca, lecz nowy początek. Wejście do pełni życia, jakiego nie sposób sobie wyobrazić na ziemi. To właśnie ten klucz, ufność w Boże miłosierdzie i życie w zgodzie z Jego wolą, jest decydujący w chwili naszego przejścia. Jezus mówił z wielką troską o tych, którzy czują lęk przed śmiercią. Nie bójcie się. Ja jestem drogą, prawdą i życiem. Przeszedłem przez śmierć, aby otworzyć wam bramy nieba. Ktokolwiek wierzy we mnie, choćby i umarł, żyć będzie. Te słowa zapisane w Ewangelii Jana rozbrzmiewają jak obietnica, której możemy się uchwycić w każdej chwili naszego życia. Maria Valtorta wspominała, że Jezus ukazał jej także obraz tych, którzy żyli w miłości, lecz odczuwali żal za zmarnowane chwile. Dusze te, przechodząc przez oczyszczenie, mówiły: dlaczego tak późno odkryłem, jak wielka jest Twoja miłość, Panie? Jezus wyjaśniał, że choć czas na ziemi się skończył, dla Boga zawsze jest możliwość przebaczenia i odnowy duszy. Jednak przypominał również, że każda chwila bez miłości jest straconą chwilą wieczności. Drogi widzu, może teraz zastanawiasz się, co to oznacza dla ciebie. Czy żyjesz w pełni z miłością do Boga i bliźniego? Czy masz świadomość, że twoje życie to dar, który możesz wykorzystać, aby zbliżyć się do Stwórcy? Jeśli czujesz potrzebę przemiany, teraz jest na to czas. Jezus mówi do każdego z nas: otwórz swoje serce, a dam ci pokój, którego świat dać nie może. Jezus zapewnił Marię Valtortę, że śmierć nie jest końcem, ale początkiem wiecznego życia w Jego obecności. Opisywała ona, jak Jezus mówił z wielką miłością o chwili, kiedy dusza spotyka się z Nim twarzą w twarz. To spotkanie nie jest powodem do strachu, lecz powodem do radości dla tych, którzy żyli w prawdzie i miłości. Bądźcie gotowi, aby przyjąć mnie jako swojego Zbawiciela, a nie jako sędziego. To przesłanie kończy się wezwaniem do działania. Jezus mówił do Marii Valtorty, że kluczem do pokoju serca jest zaufanie Jego miłości i przyjęcie Go jako Pana swojego życia. Jeśli pragniesz tego teraz, możesz uczynić to w prostej modlitwie. Jezu, oddaję Ci moje życie. Przebacz mi moje grzechy. Prowadź mnie w Twojej prawdzie i daj mi wieczne życie z Tobą. Na koniec, drogi widzu, zachęcam Cię, abyś podzielił się swoimi przemyśleniami w komentarzach. Jeśli dotarłeś aż tutaj, napisz: Jezu, ufam Tobie. Niech to będzie wyraz Twojej wiary i ufności. Zapraszam Cię również do obejrzenia innych filmów na naszym kanale Chodzenie z Bogiem, które mogą pomóc Ci w pogłębianiu wiary i zrozumieniu Bożego planu dla Twojego życia. Pamiętaj, że Jezus czeka na Ciebie z otwartymi ramionami. Nie zwlekaj. Dziś jest dzień zbawienia. Szukaj Go, a znajdziesz pokój, który przewyższa wszelkie zrozumienie.